Cześć. Wykonamy dzisiaj proste ćwiczenie w kierunku obwodzenia w stawie biodrowym, aby zwiększyć zakres ruchomości i móc prawidłowo zadbać o kondycję naszych bioder. W tym przypadku wykorzystamy sobie pozycję klęku podpartego z wykorzystaniem małej sztangielki. Wy oczywiście na własne potrzeby możecie użyć do tego piłeczkę, malutką piłeczkę lacrosse, którą będziecie utrzymywali w zgięciu stawu kolanowego. Więc przyjmujemy pozycję klęku z kolanami ustawionymi na szerokość bioder, dłonie są pod barkami, a pozycja kręgosłupa powinna być w pozycji neutralnej. Brzuch powinien być proporcjonalnie napięty do tego, aby utrzymać cały czas neutralne krzywizny. Wkładamy sztangielkę w zgięcie stawu kolanowego i zaczynamy ruch w kierunku do wyprostu. Wyprost i ruch obwodzenia do przodu. Staramy się przy tym ćwiczeniu nie kołysać na boki, nie tracić napięcia na biodrach, nie zwisać na stawie biodrowym, nie robić rotacji na kręgosłupie piersiowym. Staramy się utrzymać sztywną, zwartą sylwetkę i pracujemy tylko na stawie biodrowym. Kilka ruchów do przodu, a następnie zaczynamy od ruchu odwodzenia w rotację, do wyprostu i w dół. Pamiętajcie, że dodanie takiej sztangielki, nawet pół kilograma, może spowodować, że to ćwiczenie staje się dużo bardziej intensywne, szczególnie jeżeli chodzi o angaż mięśni waszych bioder, czyli mięśni pośladków w tym przypadku. Wykonajcie to ćwiczenie w kilkunastu powtórzeniach, jednej do dwóch serii i dajcie znać w komentarzu, czy poczuliście pracę waszych bioder i zwiększenie zakresu ruchomości w kierunku obwodzenia. Ja ze swojej strony dziękuję. Widzimy się już w następnym materiale. Cześć!